Hello, tam w kolejnym filmie na kanale i ogólnie dzisiaj ponownie jesteśmy właśnie na kartę sobie kaiju. Chciałem moje typy ulubionych kaiju. To są tylko moje, więc o, w ogóle fajnie to wygląda. No, więc po takim intrze możemy lecieć z odcinkiem. Numer 10 jest Godzilla. Czyli w sumie na 10. miejscu był na mojej poprzedniej liście. Liście filmów jako film, no i teraz jako potwór. Czyli Godzilla, jedna z potężniejszych interpretacji Godzilli. Nawet w sumie go uważać za trochę osobnego potwora. Ja tutaj strzela tym swoim atomowym wyziewem, to właściwie to też no. Ma tutaj więcej do mocy niż pozostałe, no i dlatego w sumie przydaję mu to miejsce. Numer 9 Gigan. No mimo tego, że wersja z Showby nie była zbyt najlepsza, to ten już robi większe wrażenie. Gigan, no to cyborg, no to w pewnym sensie jest trochę odmienny potwór, jest to cyborg z kosmosu. Z kosmosu, który idzie po cienkiego potwora, cyborga, potwora i robota. No. Więc ten się nadaje. Numer 8 Rodan. Mimo tego, że tamta wersja niezbyt, te stare wersje japońskie niezbyt mi się podobają, no to jest, no ta Heisei, co tutaj się wyświetla na ekranie, jeszcze jest. Ale ta z Showby to nie. Ale za to dzięki temu właśnie, dzięki tej designowi się tutaj Rodan pojawia. No tak myślę, no tutaj kurde można go nazwać jakimś demonem, no spokojnie. No więc w sumie nawet mi się ogólnie podoba, jak wam napiszę komentarz. Siódmy Destroya. Mimo tego, że te pierwsze formy jego nieco mi się podobały, to finałowe zdecydowanie spoko, dobry przeciwnik w sumie dla Godzilli. Tutaj ten, no, chociaż nie wiem, to mi się zdaje. Ale no przeciwnik dla Godzilli właśnie. Ale wtedy sprawiał mu problemy, nawet jak tam miał te swoje płonące moce. Ale teraz jest pokonany. Więc ten potwór zdecydowanie zasługuje na miejsce. Numer 6 Anguirus. Teraz walka z sojusznik Godzilli po raz pierwszy ukazany w Godzilla Raids Again, czyli drugim filmie Godzilli. Sam pancernik, jakiś ankylozaur, bo tak miał przypominać, jest nawet spoko. Ciekawe, jakby w sumie wyglądał Monsterverse. No. No więc ja dosyć lubię tę postać.
Nie wiem, no i w sumie nie ma to o czym tym gadać, no. Numer piąty Godzilla Junior. Co prawda Minilla, no, Minilla i Godzilla Junior. Minilla jest spoko, jeżeli chodzi o sam pomysł jednak, bo to pierwszy nasz Godzilli, ale jeżeli chodzi o wygląd, to wolę Juniora. To jest Junior jako Baby Godzilla, to jest Godzilla, Godzilla Junior, a to jest Junior. No. Numer czwarty Mecha Godzilla. No właśnie. To jest no wybaczcie jakby, że to tak wygląda, ale miałem pewien problem z projektami. To jest Godzilla Showby. Ja nie chciałem tutaj wszystkich rysować. No właśnie. No i tutaj dałem takie dwie w sumie moje ulubione. To jest Godzilla Showby, mimo tego, że nawet puszka, to ma w sumie chyba jedno z największej ilości mocy. To jest Mecha Godzilla z Godzilla vs. Kong. Też niezła. No i właśnie dlatego zasługuje miejsce czwarte. Numer trzeci Mothra. Królowa potworów. Tak była nazywana w Monsterverse. Czasami jak Godzilla próbuje zniszczyć Japonię, to ona próbuje powstrzymać, ale też wszyscy współpracują. W sumie jest dużo memów o tym Mothra x Godzilla i tak. No. Ten. Właśnie to w sumie tutaj wygląda jak pluszak. Sej, to się teraz na ekranie świetla. To jest ciekawe. Ta to jest właśnie Mothra z Monsterverse. No, ona taka nawet spoko, ale nie wiem, czy jakaś taka szczególna. No właśnie jeszcze tak numer drugi Battra. No właśnie. To jest powinienem napisać dwa. Battra to mroczna inkarnacja Godzilli. W sumie nie wiem, czy to nie powinno być czasem przed Mothrą. No, tutaj chyba jest to dobrane. No. Nie. No więc to powinno być ogólnie przed Mothrą. Tutaj coś mi się slajdy podciskały. Mothra Battra to mroczna wersja Motry. Jestem więcej w filmie Godzilla vs. Mothra. Jest to w sumie ciekawy wątek. Więc dlatego się pojawia. Jeszcze taki Baragon. W sumie, tak jeszcze pomiędzy, bo ta Batra, no dobra, Batra jest trochę lepsza od Motry, bo ciekawsza, bo Mothra to już taka pospolita, to może dać drugie. I jeszcze tak pomiędzy, bo to nie jest żadne miejsce, to Baragon, no spoko, nie jest jakiś nie wiadomo jaki, ale no i numer pierwszy, w sumie jeszcze się możemy zobaczyć King Ghidorah. Nie dobra, jest to King Ghidorah. A czyli uważany za największego wroga Godzilli. No i w sumie najbardziej mi się podobała ta inkarnacja w fantastycznym ekranie, czyli ten amerykański. No, więc to była moja lista ulubionych kaiju. Możecie mieć inne zdanie, ale okej, zobaczymy sobie w komentarzu. A tymczasem to było na tyle. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, wpadajcie na serię z Minecraft i inne takie. No i hello!